Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Skończyła się msza święta. Idziemy do domu. Ksiądz rozesłał nas. Idźcie w pokoju Chrystusa. Więc my jesteśmy posłani, aby nieść pokój. I tak jak wam już wspominałem o tym, bardzo ważne jest, żeby ten czas zaraz po mszy świętej, tak jak i po Komunii Świętej, przeżyć w skupieniu. Tak, żeby nie wychodzić od razu. Często ludzie wychodzą już zaraz po błogosławieństwie, po rozesłaniu, nawet nie czekają, aż się pieśń skończy, żeby szybciej wyjść. My zostajemy na krótką medytację, na krótką rozmowę z Panem Jezusem. Tak jak wam kiedyś mówiłem, mój proboszcz mówił, pobożność parafii poznaje się po ilości mężczyzn pozostających w kościele na uwielbienie, na dziękczynienie. Święty Szarbel 2 godziny spędzał dziękując Panu Bogu za dar Komunii Świętej, za Eucharystię, którą przeżył. Ojciec Dolindo Ruotolo, kiedy jeszcze był małym chłopcem, przychodził do mamy, która wracała z kościoła po Komunii Świętej i całował ją w usta i mówił, że czuje Jezusa. I ten chłopiec obdarzony był właśnie tym wielką wyczuciem na to, że Jezus jest w jego mamie. I każdy z nas też będzie niósł Jezusa po Komunii Świętej. Ja bardzo lubię w tym momencie wyobrażać sobie Matkę Bożą, która po Komunii Świętej, właściwie to po zwiastowaniu, bo to było jej zwiastowanie, kiedy Słowo w niej stało się ciałem, kiedy Jezus zamieszkał w jej łonie. Komunia Święta jest czymś podobnym. Słowo, które ciałem się stało, mieszka teraz w nas w sposób fizyczny, wręcz fizyczny, bo Komunia Święta to fragment serca Jezusa Chrystusa, Jego ciała. To On sam, to nie, nawet nie fragment, ale to On sam, z duszą i bóstwem, z ciałem. Więc Maryja, kiedy Było zwiastowanie, ona wychodzi też ze swojego domu, z tego miejsca, gdzie było zwiastowanie i idzie do Elżbiety. Idzie pomagać, idzie służyć. I tak samo, i to jest taki wielki przykład dla nas. Kiedy Jezus zamieszka w nas, powinniśmy iść służyć. Jezus na ostatniej wieczerzy umywał uczniom nogi. I kiedy oni się dziwili, co On robi, On do nich powiedział: widzieliście, co wam uczyniłem. Wy mnie nazywacie Panem i Nauczycielem i rzeczywiście tak jest. Jeżeli ja, Pan i Nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy też powinniście sobie nawzajem nogi umywać. I to wyjście z Kościoła jest pójściem do naszych braci i sióstr, tych, którzy wierzą i tych, którzy nie wierzą, jest służbą. Tak jak Maryja i Józef, i Jezus, Józef też służą. Wypełniają swoje obowiązki, ale to jest ich służba, nie praca. To jest służba na chwałę Boga. Kiedy Maria przychodzi do Elżbiety, wyobraźmy sobie, że przychodzimy do domu, wracamy z mszy świętej i Maria do Elżbiety mówi: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem błogosławioną mnie nazywać będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię święte, Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Taki to hymn Magnificat. Dobrze byłoby go się nauczyć, czy mieć go gdzieś w książeczce i po Komunii Świętej przeczytać go, bo jest on właśnie takim wzorem, jak my powinniśmy wielbić, jak podchodzić do dziękczynienia. Maryja po zwiastowaniu wielbi Pana i raduje się jej duch. I tak samo my, kiedy wychodzimy z Eucharystii, powinniśmy być pełni wdzięczności i radości i wesela, bo święty smutny to smutny święty. Święty to nie jest ponurak, to nie jest dziwak, to nie jest jakiś taki człowiek, który nie podchodź do niego, bo on teraz jest na wyższym poziomie już, ale to człowiek radosny, który przeżywa w sercu swoją radość spotkania z Jezusem.
I tak jak kobieta, która niesie w swoim łonie nowe życie i cieszy się tym życiem, tak i my, wychodząc z kościoła, też tego nie widać jeszcze. Tego nie widać, że mamy w sercu Jezusa, ale to czuć. To czuć w naszych myślach, w naszych słowach, w naszych czynach. I święty Paweł powie, że o swoich duchownych dzieciach mówi, że wszyscy czują od was zapach Chrystusa. Bo widzicie, nie tylko w słowach, w gestach, ale też w naszym byciu powinno być po mszy świętej coś nadprzyrodzonego, coś nie z tego świata, coś, co rozprasza mroki tego świata. I tam, gdzie pójdziemy, wrócimy do domu, w którym może nie wszyscy chodzą do kościoła, tam powinniśmy nieść pokój, radość, miłość i podnosić tych ludzi, którzy czasami są przybici swoim grzechem, swoją słabością. I nie walczyć z nimi, nie wojować, nie wytykać im ich grzechów, ale uniżyć się tak jak Jezus, jak Maryja w służbie i podnosić tą upadłą ludzkość, upadły świat. I to nie my będziemy podnosić, nie my będziemy dawać im pokój i radość, ale to sam Jezus, który żyje w nas, jest w nas. Maryja, kiedy weszła do Elżbiety, to Elżbieta od razu w duchu poczuła, że Maryja jest brzemienna, że przyniosła jej Jezusa. I jej syn, Jan Chrzciciel, który też jeszcze był w łonie, też odczuł to. My, kiedy przychodzimy z Komunią Świętą do domu, to też to czuć. I proszę Was, żebyśmy Komunię Świętą nieśli, żebyśmy nie zapominali o tym, żeśmy przyjęli Komunię Świętą. I też komunia żyje w nas do następnej komunii. Jeżeli chcemy przyjąć kolejny raz Komunię Świętą, jeżeli kolejny raz chcemy uczestniczyć w Eucharystii, to też będzie nam łatwiej i będziemy za tym tęsknić, za tym pragnąć tego kolejny raz. To kiedy przyjdą pokusy, kiedy przyjdzie jakaś chęć zrobienia czegoś złego, to będzie nam się łatwiej opamiętać, łatwiej zwyciężyć tę pokusę. Bo Jezus Chrystus jest w nas, kiedy my będziemy mieli świadomość tego. Tak samo jak wam mówiłem o liturgii słowa, żeby zapamiętać chociaż jeden zwrot, jedno słowo, jedno zdanie i żyć tym słowem i rozmyślać o nim, opowiedzieć też o nim, albo przede wszystkim samemu pamiętać.
Także jest z nami Chrystus, kiedy wychodzimy z mszy świętej. Jest w nas, tak jak dziecię w łonie kobiety, która poczęła. Tak i w nas jest Jezus. I On w nas będzie rósł, jeżeli będziemy Go pielęgnować, jeżeli będziemy o Niego dbać. Niech tak będzie i na to Was błogosławię, aby Jezus żył w nas, w Komunii Świętej, żebyśmy Go zanieśli do tych, którzy Go jeszcze nie mają, którzy Go jeszcze nie przyjmują. Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo, kapłańskie błogosławieństwo, które daję w imieniu Bożym. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.